Cześć, witajcie, gram dzisiaj w Skywarsy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, więc zapraszam do oglądania. Jak widzicie, mam 0 winsów i 0 końców, ale próbuję to nadrobić. I przejdziemy teraz do sklepu i pokażę Wam, na co będę zbierać. W tym odcinku chciałabym przede wszystkim zakupić sobie diamentowy kilof. A jak starczy pieniędzy, no końców dokładnie i jakby to powiedzieć, czasu, to spróbujemy zakupić sobie albo złotą strzałę, albo diamentową, lub miecze diamentowe, lub złote. Więc jeszcze zaakceptujemy sobie tutaj kogoś i lecimy na pole bitwy. Jak widzicie, trzeba chwilę poczekać, aż jak gra się załaduje, ale powinno być dobrze. Włączę sobie tylko, żeby może nie było śniegu, bo już jednak nie da. Jak widzicie, mamy tutaj 4 rzeczy do wyboru: bloki, miecz, strzały i kilof. Więc chodzi w tej grze o to, żeby kopać i znajdywać różne rzeczy. Weźmy sobie tutaj. Na przykład złote bloki czy diamentowe. Miałam już parę razy diamentowy miecz, ale to było na starym koncie i powiem wam, że tak się szybko nim kopało, że to było bardzo fajne. Naprawdę, gra była tak przyjemna, żebym polecała każdemu. Skopię sobie tutaj, żebym wiedziała, czy tam nie ma czasem jakichś fajnych bloków. Tutaj skopię. <clears throat> O, jest tam już złoty blok. Przepraszam was za ten dźwięk, o właśnie taki. Ale to po prostu <laughs> moja myszka. A muszę klikać, żeby... Uuu, dwa diamentowe bloki, to znaczy złote. Tu jest diamentowy, już od razu go wykopię. No, kopcie szybciej. Dobra. Dobra, i lecimy dalej. Jak widzicie, mam już w prawym górnym rogu napisane, że mam 100 końców, a do złotego kilofa brakuje mi jeszcze 7. Więc zagramy parę rund, jak starczy nam końców, to kupię może złoty kilof, wtedy będzie dużo łatwiej i pozbieramy nam diamentowy.
Myślę, że to będzie spoko opcja, bo się będzie chyba bardziej opłacało, niż będziemy cały czas tym. O kurde, tam jest ktoś już. Dobra, tam ma diamentową zbroję. O ludzie, dobra, może ja się tu schowam. Wiem, że mnie widać, bo cały czas kopię. Jest emeraldowy blok. Całe szczęście. No tak, to byśmy musieli zbierać, zbierać. O no, jest ten gościu. Kurde. Biją się, biją. Dobra, to ja uciekam już. Będę skakać, żeby mnie nikt strzału nie trafił, ale i tak mnie trafiają. No, chyba zaraz zginę. No jak mógł... Aha, bo on za mną leciał. Okej, dobra, już myślałam, że strzał tak strzelił. 115, czy starczy nam na <clears throat> jakiś kilo? Zaraz zobaczymy. Jak widzicie, najtańsza zbroja jest za 20 winsów. Więc trochę... No, na żaden nam nie starczy, ale pozbieram najpierw na złoty. Mogłabym już kupić sobie <laughs> bloki. Nawet nie złoty, tylko stone. Ale to mi nic nie daje. Więc poskaczymy sobie po blokach. No. Albo wejdziemy sobie na tamtą tablicę. Właśnie, załączę sobie nie Winter Mode, tylko... Zapomniałam, jak się nazywa. Zapomniałam, jak się nazywa wiosna po angielsku. Nie chcę VIPa. Aha, jeżeli wiecie, o co chodzi, momencik. Tylko coś sprawdzę sobie, żeby nie powiedziała jakiegoś głupstwa. Tam nie, tutaj nie. Kiedyś było takie coś, że było pisane 16 coś. A jest tutaj. 16 bit. Możecie napisać. Momencik. 16 bitów? Co to ma zaznaczyć? Jak widzicie, nic się tu nie aktywuje. Byście mogli napisać, jakbyście dali radę i byście wiedzieli przy... Join the group in script 16 bit play games. A dobra, już wiem, o co chodzi, tylko nie wiem, jak można tu załączyć to. Dajmy sobie wciśnij sobie 2 minuty. Dajmy sobie Chyba nie będzie takich kodów, nie ma. Szkoda. Dobra. I zaraz będzie kolejna runda. Więc sobie przyjdziemy tutaj. Tak, o. No to jak widzicie, możemy zrobić, że będzie ciemno. Ale też i że pada. No czemu nic nie pada? Tego to nie wiem. Trudno, a chyba muszę mieć włączony winter mode. No ale już za późno, dobra. Wyciągamy nasz słaby kilof i lecimy w dół. Na tym poziomie już radzę nie kopać, chyba że macie na przykład takie złoto, to wykopcie, ale bo tam już pod wami nie ma nic. Tam chyba też już będzie tylko, jakby to powiedzieć, że będą zawodnicy widzieli, gdzie jesteśmy, o tak. Dlatego ja sobie skopię tutaj, tutaj. Po tamtej stronie może ktoś być, ale nie musi. O, widzicie, nie musi być, czyli nie ma nikogo. Ile tu bloków, ale fajnie. Weźmiemy sobie ten diamentowy, później tamten i nie wiem, chyba też był złoty na górze. Tak, tak. W sumie nie wiem, czy to złoto jest, czy coś, bo są właśnie takie dwa żółte odcienie. Jeden taki blady, a drugi aż taki, że żółty, że no, że bardzo żółty. Więc lecimy dalej. Burza się do mnie zbliża, więc to chyba będzie ostatnia rozgrywka. I będę po skończeniu tej właśnie burzy, bo nie wiem, czy słyszycie w tle, jak już grzmi. Po prostu nagram jeszcze filmiki, ale będę musiała kończyć za niedługo, bo nie chcę, żeby piorun we mnie trzasnął. Nie, i znowu jest ten gościu. Jeszcze nikt nie mógł zwyciężyć. No, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Jak zacznie się budować w tą stronę, to uciekam. Jak widzicie, po środku jest taka mapa i tam jest właśnie najwięcej. Dobra, przegrał. Jest jeszcze 5 zawodników. Ten prawie wpadł.
Dobra, i lecimy. Okej. Pójdę może tamtą załatwię. No dobra, jest już mieczyk. Na spokojnie. Pyk i pyk, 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 pyk i lecimy z nim. Powinno nam się to udać, ale nie jestem pewna. Jakim cudem ona mnie zwaliła? O co chodzi? A, chyba że tamten z tyłu jeszcze mnie wziął. Przecież on zginął. O co chodzi? O, to jest ta baba, którą chyba chcieliśmy zabić. No ale z racji tego, że jest u mnie już burza, bo już widzę, jak się łyska, to ja zakończę dzisiejszy odcinek na tym i nagram za niedługo kolejny, więc cześć i do zobaczenia.